Cześć, witam w kolejnym odcinku podcastu Poprawny Inwestor. Dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią z poprzedniego odcinka, skupiam się na części analizy technicznej dotyczącej analizy formacji na wykresie. Temat jest obszerny, więc w tym odcinku skupię się w pierwszej kolejności na analizach formacji świec japońskich. Bardziej rozbudowanymi formacjami, które można dostrzec również na wykresach liniowych, zajmę się w następnym odcinku. Do zrozumienia wszystkich aspektów poruszanych dzisiaj prawdopodobnie przyda się znajomość rodzajów wykresów i budowy świecy japońskiej, które omawiałem w poprzednim odcinku. Dlatego jeżeli jakimś sposobem go ominęłaś lub ominąłeś, to zachęcam do nadrobienia. A dzisiaj słowem wstępu, skąd wzięła się część analizy technicznej dotycząca formacji świecowych. Otóż obserwując wykresy, ludzie zauważyli, że pewne wzory na nich występujące mają tendencję do powtarzania się, dzięki czemu śledząc i wykrywając te wzory, można próbować prognozować przyszłe ruchy rynku. Zauważono to już w XVIII wieku w Japonii, skąd zresztą pochodzi zwyczaj rysowania świec, które w tym czasie służyły do wskazywania cen handlu ryżem. Za twórcę tej metody uważa się kupca Munehise Homme. Inwestorzy japońscy ponoć uważali, że inwestowanie jest podobne do wojny, a formacje na wykresie podobne do ruchów wojsk na mapie. Dlatego rozpoznawanie konkretnych formacji miało pozwolić przewidzieć przyszłe ruchy, także cen. Czy jednak wyszukiwanie formacji faktycznie pozwala uzyskać przewagę na rynku? Wyniki badań wskazują, że tak. Omówię je szczegółowo pod koniec odcinka, ale na razie słowo, dlaczego w ogóle formacje miałyby działać. Krytycy analizy technicznej często wręcz śmieją się, że rysowanie różnych wzorów na wykresie jest bezsensowne, bo ruchy cen zależą jedynie od czynników fundamentalnych i od ludzkich zachowań. Żadna prognoza oparta na wykresie nie sprawdzi się, jeżeli okoliczności faktyczne będą przemawiały na jej niekorzyść. Taka krytyka nie jest jednak w pełni trafna. W analizie formacji świecowych nie chodzi o same wzory, ale tak naprawdę o zachowania rynku i zachowania ludzi, którzy tym rynkiem kierują, a które te wzory ilustrują. Przykładowo, jeżeli mamy formację podwójnego czy potrójnego szczytu, czyli gdy kurs akcji kilkukrotnie wzrasta do pewnego poziomu, ale nie może go pokonać, to spadek przewidywany na podstawie tej formacji nie opiera się na abstrakcyjnie narysowanych liniach, ale na analizie zachowań ludzi, którzy widząc, że nikt już nie chce kupować danego waloru drożej niż poziom tych szczytów, zaczynają go sprzedawać, a ich sprzedaż napędza ten spadek. Analiza techniczna, w tym analiza formacji, opiera się więc w dużej mierze na psychologii zbiorowych zachowań i jest po prostu ich wizualizacją. Z tego względu jest ona w pewnym stopniu skuteczna, ale należy pamiętać o kilku rzeczach. Po pierwsze o tym, że prognozowanie ludzkich zachowań nie jest łatwe, bo często są one zmienne i nieprzewidywalne. Dlatego analizie nie należy wierzyć bezkrytycznie. Po drugie, należy pamiętać, że na ceny wpływają także inne czynniki niż standardowe zachowania, na których ta analiza się opiera. Stosowanie formacji może być więc skuteczniejsze, kiedy rynek jest stosunkowo spokojny i na decyzje ludzi nie wpływają mocne czynniki fundamentalne. Kiedy pojawi się wydarzenie takie jak np. Informacja o wybuchu wojny w Izraelu, czy jakieś inne istotne wiadomości, należy pamiętać, że mogą one całkowicie zanegować prognozy analizy technicznej. Z tego względu, w mojej opinii, dane wynikające z formacji należy traktować raczej jako pewien bazowy scenariusz tego, co może się dalej wydarzyć na wykresie. Inaczej mówiąc, że pewny ruch jest relatywnie bardziej prawdopodobny niż inny, co wcale nie oznacza, że pewny. Jeżeli więc widzimy, że ten scenariusz się nie realizuje albo pojawiają się jakieś nowe informacje, to należy go rewidować bez żadnego przywiązania czy sentymentu. Kolejna zasada jest taka, że badanie formacji, a w zasadzie cała analiza techniczna, działa zazwyczaj im bardziej płynny jest instrument, czyli im więcej zawiera się na nim transakcji. Przyjmując, tak jak wspominałem, że analiza opiera się na przewidywaniu zbiorowych zachowań, to im więcej ludzi jest w takim zbiorze, czyli zawiera transakcje na danym instrumencie, to tym mniejsza szansa, że scenariusz zaburzą jakieś nietypowe zachowania pojedynczych jednostek, np. jakieś duże transakcje. Dlatego formację warto odczytywać razem z wolumenem, czyli wartością transakcji dokonywanych danego dnia, czy w jakiejś innej jednostce czasu. Wolumen jest z reguły oznaczany słupkami u dołu wykresów, tak jak widoczne teraz na wideo. Jest on o tyle ważny, że potwierdza siłę sygnału. Na przykład jeżeli jest wysoki przy wierzchołkach w formacji wspomnianego już podwójnego szczytu, to wskazuje, że nawet pomimo dużego obrotu i wielu transakcji kurs nie może przebić tej bariery. Oznacza to, że więcej osób jest gotowych sprzedać po takiej cenie niż zazwyczaj.
Generalnie im wyższy wolumen, tym mocniejszy jest sygnał, chociaż niektóre formacje zakładają również niski poziom obrotu. Będę się starał na to zwracać uwagę przy omawianiu poszczególnych formacji, szczególnie na wykresie liniowym w kolejnym odcinku. Kolejna prawidłowość analizy formacji jest taka, że z reguły formacja jest tym bardziej wiarygodna i może mieć tym większy wpływ na rynek, im jest dłuższa i bardziej rozbudowana. Sygnał z pojedynczej świecy zazwyczaj jest słabszy i mniej wiarygodny niż ten z całego ich układu. Dlatego przedstawianie formacji rozpocznę od tych najkrótszych formacji świecowych, a kolejno będę przechodził do formacji z wielu świec, także takich, które można już dostrzec na wykresie liniowym. Formacje analizy technicznej dzielę się na formacje kontynuacji trendu, czyli zakładające dalszy ruch zgodny z poprzednimi transakcjami, oraz na formacje odwrócenia trendu, sygnalizujące zmianę kierunku ruchu ze wzrostowego na spadkowy albo odwrotnie. Większość formacji świecowych ma swoje lustrzane odpowiedniki zarówno dla trendu spadkowego, jak i wzrostowego. Będę więc je omawiał w parach, co do zasady koncentrując się na formacjach wzrostowych, a formacje spadkowe będą miały charakter analogiczny. Wszystkie formacje w trakcie ich omawiania, ze względu na ich wizualny charakter, będą wyświetlane na wideo zarówno na Spotify, jak i na YouTube. Zachęcam do korzystania z niego, szczególnie jeżeli coś będzie niejasne, ale oczywiście, tak jak zawsze, będę starał się jak najlepiej opisać omawiany temat, aby forma podcastowa była maksymalnie wystarczająca. Pierwsza formacja, a w zasadzie pojedyncza świeca, to Marubozu, czyli po prostu pojedyncza świeca o długim korpusie i krótkich cieniach albo w ogóle bez nich. W przypadku świecy wzrostowej, oznaczanej, jak przypominam, jako biała albo zielona, oznacza ona duży dzienny wzrost, przy czym ceny maksymalne i minimalne w ciągu dnia były zbliżone do cen otwarcia handlu i ceny zamknięcia. Wynika to z budowy świecy japońskiej, czyli właśnie braku albo bardzo krótkich knotów. Taka świeca oznacza więc po prostu bardzo mocny ruch, w tym przypadku wzrostowy. W trendzie wzrostowym może więc być sygnałem kontynuacji wzrostów, natomiast w trendzie spadkowym oznaką odwrócenia trendu z uwagi na mocno wzrostowy wydźwięk. W przypadku takiej samej czarnej, czyli spadkowej świecy jest dokładnie odwrotnie. W trendzie spadkowym sugeruje kontynuację spadków, a w trendzie wzrostowym odwrócenie trendu na spadkowy. Drugim rodzajem formacji jest świeca zapisywana jako doi, a wymawiana z japońskiego ponoć jako doji. Mam nadzieję, że nie obrażę żadnych Japończyków moją wymową w tym odcinku. Świeca ta dla odmiany ma długie cienie, ale minimalny korpus umieszczony gdzieś po środku jej długości.
przez co wygląda trochę jak krzyż. Oznacza to, że pomimo różnych poziomów transakcji w ciągu dnia, kurs zamknął się prawie na tym samym poziomie, na którym się otworzył. Jest ona więc nawet samodzielnie sygnałem odwrócenia trendu na przeciwny, bo wskazuje na niezdecydowanie rynku i na to, że trend nie jest już w stanie ruszyć ceny trwale w poprzednim kierunku. Odmianą tej formacji jest ważka doji, w przypadku której ten minimalny korpus jest umieszczony na samej górze formacji, a u dołu jest długi czarny cień. Jej odpowiednikiem jest nagrobek doji, gdzie korpus jest u samego dołu, a cień jest u góry. Te formacje także zapowiadają odwrócenie trendu, z tym, że mają często mocniejszy wydźwięk niż zwykłe doji. Oznacza to, że podczas sesji ceny transakcji odbiegały daleko w jedną lub drugą stronę, ale finalnie cena zamknięcia była praktycznie równa cenie otwarcia. Warto również obserwować kolejną świecę, która pojawia się po doji. Jeżeli jest zgodna z prognozą, czyli odwraca trend, to potwierdza formację w kierunku tego odwróconego trendu. Podobny charakter do ważki ma formacja młota. W tym przypadku korpus jest trochę dłuższy, co wskazuje, że udało się podnieść cenę zamknięcia, ale w niewielkim stopniu, a pozostaje wciąż długi dolny cień ceny minimalnej w trakcie sesji. Młot zlokalizowany po spadkach sygnalizuje odwrócenie trendu i jest potwierdzany kolejną świecą wzrostową. Taki sam kształt świecy, choć może być również świecą spadkową, jeżeli zostanie zlokalizowana po wzrostach, określana jest jako wisielec i sygnalizuje odwrócenie tego trendu wzrostowego na spadkowy. Jest potwierdzana kolejną czarną świecą spadkową. Następnie odwrócony młot to, jak sama nazwa wskazuje, jest lustrzane odbicie młota, czyli świeca o krótkim dolnym korpusie i długim cieniu ceny maksymalnej. Po spadkach sygnalizuje ona odwrócenie trendu na wzrostowy i potwierdzana jest kolejną wzrostową sesją. Taki sam kształt świecy zlokalizowany po wzrostach nazywany jest spadającą gwiazdą i również sygnalizuje odwrócenie trendu, tym razem oczywiście na spadkowy. W skrócie, w przypadku formacji doji i podobnych do młota, kiedy korpusy są krótkie, a cienie długie, to oznaczają one prawie zawsze odwrócenie trendu. Szczególnie jeżeli kolejna świeca potwierdza ten ruch w drugą stronę. Są to jednak tylko pojedyncze świece, więc należy traktować je z ostrożnością, bo często ich sygnały nie są wiarygodne. Warto więc szczególnie zwracać uwagę właśnie na te potwierdzenia po takiej formacji.
Bardziej za to można polegać na formacjach wyznaczanych przez dwie lub więcej świec, do których przechodzę teraz. Pierwszą taką formacją jest harami wzrostowe, sygnalizujące odwrócenie trendu spadkowego. W trendzie spadkowym pojawia się wtedy duża czarna świeca, a następnie pojawia się kolejna niewielka świeca, która może być czarna albo biała, która mieści się w całości razem z cieniami w korpusie poprzedzającej świecy. Niewielki zakres tej drugiej świecy świadczy o niezdecydowaniu rynku i potencjale do odwrócenia trendu, czyli w tym przypadku do wzrostu. Potwierdzeniem tej formacji jest kurs następnego dnia powyżej tej drugiej świecy. Harami wzrostowe ma oczywiście swój odpowiednik w postaci harami spadkowego. Tym razem pojawia się długa biała świeca i następnie krótka biała albo czarna, która mieści się w jej korpusie. Jeżeli kolejna świeca będzie spadkowa, to potwierdza to odwrócenie trendu. Odmianami tych formacji jest wzrostowy albo spadkowy krzyż harami, w którym ta druga mniejsza świeca przybiera formę doji, czyli tej świecy bez korpusu, jeszcze wyraźniej wskazującej na równowagę popytu i podaży i niezdecydowanie rynku. Należy pamiętać, że ta druga świeca powinna w całości mieścić się w korpusie tej pierwszej razem z jej cieniami. Odwróceniem formacji harami, które jednak mają taki sam skutek, czyli odwrócenia trendu, są formacje objęcia hossy, które sygnalizuje zwrot ku wzrostom, i objęcia bessy, które sygnalizuje spadki. Te dwie świece zamieniają się wtedy miejscami, czyli odpowiednio w objęciach hossy najpierw pojawia się krótsza spadkowa świeca, która zostaje objęta następującą po niej długą białą świecą. Potwierdzeniem formacji jest kurs powyżej zamknięcia tej białej świecy. W formacji objęć bessy jest analogicznie, tylko zmieniają się kolory świec i oczywiście kierunek trendu. Kolejno spotkać można formację przenikania hossy i odpowiadającą jej formację zasłony ciemnej chmury. Bardziej logiczne byłoby pewnie nazwanie jej przenikaniem bessy, ale nazwy wywodzą się oczywiście z tradycji analizy świec japońskich. Przenikanie hossy to formacja odwrócenia trendu spadkowego. Formację tworzą dwie świece. Pierwsza jest czarna, druga biała świeca. Otwiera się poniżej korpusu zamknięcia pierwszej czarnej świecy, a zamyka się w górnej części jej korpusu. Świece więc częściowo na siebie nachodzą, a więc w pewnym sensie się przenikają. Potwierdzeniem tej formacji jest kurs powyżej świecy białej. Formacja zasłony ciemnej chmury, która jest jej odpowiednikiem, charakteryzuje się oczywiście odwrotnymi kolorami i kierunkiem ruchu.
A co w sytuacji, jeżeli świece kończą się na podobnym poziomie maksymalnym albo minimalnym? Wtedy występują formacje Tweezer Bottom albo Tweezer Top, które również sygnalizują zmianę trendu. Jeżeli w trendzie spadkowym dwie świece z rzędu zamykają się na podobnym minimum, to daje wskazówkę, że na tym poziomie inwestorzy już mocno skupują akcje. To jest prognostykiem odwrócenia trendu, który jest zazwyczaj potwierdzany przez kolejną wzrostową sesję. Analogicznie jest przy Tweezer Top, tylko tam oczywiście to podaż wyznacza maksymalne poziomy kolejnych świec trendu wzrostowego, zapowiadając tym samym spadek. Większość przytoczonych wcześniej formacji zapowiadało odwrócenie trendu, ale mamy również formacje kontynuujące trend. Przykładem takiej jest Upward Gap Tasuki. Gap oznacza lukę na wykresie, czyli sytuację, gdy świeca w trendzie wzrostowym otwiera się powyżej zakresu poprzedniej świecy, a więc gdy cena otwarcia jest wyższa niż cena z poprzedniego dnia. To świadczy o sile trendu. Często zdarza się w tej formacji, że kolejna świeca otwiera się niżej, spadając jeszcze w ciągu sesji, tworząc świecę czarną. Jest ona korektą w trendzie. Jeżeli jednak ta świeca korekty nie jest wystarczająco duża, żeby domknąć wcześniejszą lukę, to tworzy się właśnie opisywana formacja. Gdy następna sesja otworzy się powyżej zamknięcia, czyli potwierdzi formację, można spodziewać się dalszych wzrostów. Występuje oczywiście również lustrzana formacja Downward Gap Tasuki, sygnalizująca kontynuację trendu spadkowego. Większość używanych powszechnie formacji składa się maksymalnie z trzech świec. Z istotniejszych formacji można wskazać gwiazdę poranną, która również zapowiada odwrócenie trendu. W tym przypadku trend spadkowy kontynuowany jest najpierw dużą czarną świecą. Kolejna niewielka świeca, która może być czarna albo biała, otwiera się i zamyka poniżej zamknięcia świecy pierwszej. Natomiast pojawiająca się po nich trzecia biała świeca otwiera się luką w górę i zamyka w górnej części korpusu świecy pierwszej. Sygnalizuje ona mocne wybicie po spadkach, a jej potwierdzeniem jest jak zazwyczaj kurs powyżej tej trzeciej świecy. Odpowiednikiem gwiazdy porannej dla odwrócenia trendu spadkowego jest analogicznie zbudowana gwiazda wieczorna. A odmianami tych formacji są wzrostowe albo spadkowe formacje porzuconego dziecka. W ich przypadku środkowa świeca przyjmuje formę doji, czyli tej świecy praktycznie bez korpusu, wzmacniającej sygnał zmiany trendu.
Następnie formacjami kontynuacji trendu jest trójkąt Hossy i trójkąt Bessy. W przypadku Hossy najpierw powstaje długa biała świeca. Następnie pojawiają się co najmniej dwie krótsze świece, które mieszczą się w korpusie tej pierwszej świecy. Mogą one być troszkę spadkowe, obrazując korektę na kursie. Ale ostatnia, długa biała świeca zamyka się powyżej zamknięcia świecy pierwszej, tym samym sygnalizując kontynuację trendu wzrostowego. Potwierdzeniem jest jak zawsze dalszy kurs powyżej zamknięcia ostatniej świecy. Trójkąt Bessy jest zbudowany dokładnie odwrotnie. Ostatnią formacją, o której chciałbym wspomnieć, również zapowiadającą odwrócenie trendu ze spadkowego na wzrostowy, jest formacja trzech białych żołnierzy. Składa się ona z trzech kolejnych długich białych świec, które otwierają się każda poniżej zamknięcia świecy poprzedzającej. Formację potwierdza wzrost w czasie kolejnej sesji. Odpowiednikiem tej formacji dla odwrócenia kursu wzrostowego jest formacja trzech czarnych kruków. Formacje te wpisują się w prawo serii, które wraz z założeniem kontynuacji trendu wskazuje, że im więcej i im mocniejsze były poprzednie sesje wzrostowe, tym większa szansa na kontynuację trendu. Należy jednak pamiętać, że po dynamicznych ruchach często zdarzają się korekty, ale są one normalne i tak jak w formacjach Gap Tasuki, mogą być one nawet sygnałem do dalszej kontynuacji trendu. Możesz zauważyć, słuchaczu, że często formacje wieloświecowe są rozwinięciem prostszych, np. świec doji. Dlatego warto na nie zwracać uwagę na wykresie. Formacje omówiłem bez zbędnego zagłębiania się, bo łatwiej je zobaczyć niż opisać. Można je obejrzeć na wideo, ale można je również znaleźć na portalach giełdowych. Oczywiście samodzielne wyszukiwanie formacji może być trudne i czasochłonne, szczególnie jeżeli ktoś nie ma w tym doświadczenia. Na szczęście, jeżeli ktoś chciałby zainteresować się tą metodą analizy, to dostępne są narzędzia umożliwiające ich automatyczne wyszukiwanie. Na przykład na portalu Business Radar, o którym wspominam już po raz kolejny. Nie jest to jednak żadna współpraca ani próba promocji, a jedynie mogę szczerze polecić to miejsce jako darmowe i łatwo dostępne źródło informacji. Można tam znaleźć listę poszczególnych formacji, które wystąpiły na polskich spółkach z ich zaznaczeniem na wykresie. To pozwala też ciekawym osobom zweryfikować chyba kluczową kwestię, czyli czy formacje świecowe faktycznie działają. Spoglądając na wykresy, można wysnuć kilka wniosków samodzielnie.
Po pierwsze, tak jak wspominałem, sygnały z pojedynczych świec typu młot czy doji są dużo częstsze, ale zazwyczaj mają mniejszą skuteczność niż te złożone z kilku świec. Dlatego warto szukać szczególnie tych bardziej rozbudowanych, jak na przykład gwiazdy wieczornej albo porannej, które mają już wyższy poziom efektywności. Po drugie, warto pamiętać, że sygnały generowane przez formacje świecowe mogą mieć charakter krótkoterminowy. To znaczy, że formacje odwrócenia trendu mogą często znaleźć zastosowanie na przykład dla kilkudniowych korekt danego trendu, a nie ruchów tygodniowych czy miesięcznych. Dlatego ten sposób analizy jest bardziej przydatny na przykład dla traderów niż dla długo- czy nawet średnioterminowych inwestorów. Jak jednak faktycznie wygląda skuteczność stosowania formacji świecowych pod kątem statystyk? Zależy to oczywiście od metodologii badań, czyli tego, jakie formacje badamy, ile sesji po wystąpieniu formacji bierzemy pod uwagę i tym podobnych czynników. Ale generalizując, ze źródeł, do których dotarłem, w szczególności do danych ze strony liberatedstocktrader.com, której autor testował 25 różnych formacji świecowych na każdej z 30 akcji indeksu Dow Jones Industrial Average w ciągu ostatnich 20 lat. Łącznie oznaczało to ponad 56 tysięcy transakcji. Do jakich doszedł wniosków? Otóż z jego analizy wynika, że w zależności od rodzaju formacji mają one skuteczność średnio około 55 do 60%. W pierwszym odczuciu taki wynik wydaje się fatalny. To przecież zaledwie kilka procent więcej niż rzut monetą. Trudno więc tutaj mówić teoretycznie o jakiejś cudownej technice analizy. Ale tylko z pozoru efekt jest słaby. Należy zauważyć, że uzyskanie dodatniej skuteczności, nawet tak niskiej, ale powtarzalnej, daje przewagę na rynku i pozwala zbudować strategię, która przynosiłaby stałe, przewidywalne zyski. Procentowo może nie jakieś bardzo wysokie, ale przy zbudowaniu skali, czyli przy wysokich kwotach transakcji lub stosowaniu dźwigni, taka strategia mogłaby zarobić naprawdę dużo. Oczywiście nie można tutaj zapominać o innych czynnikach, przede wszystkim o prowizjach brokera, konieczności zbudowania i utrzymywania takiego automatycznego systemu transakcji, ryzyku, że ten system ulegnie awarii, albo że niespodziewane wydarzenie, na przykład jakiś zamach terrorystyczny, może pojedynczo wywołać bardzo duże straty i tym podobnych nieprzewidywalnych czynnikach.
Analiza formacji świecowych, tak samo jak i inne techniki inwestycyjne, nie jest więc jakąś cudowną strategią, która zawsze pokonuje rynek albo pozwala zdobyć jakieś niesamowite stopy zwrotu. Należy jednak zauważyć, że daje ona te kilka procent przewagi nad rynkiem. To to, o czym mówiłem na początku, że wystąpienie formacji wskazuje, że trochę bardziej prawdopodobny jest scenariusz prognozowany przez formację niż inne scenariusze. A to już może być cenna wskazówka dla inwestorów. A więc czy warto, a jeżeli tak, to w jaki sposób wprowadzić analizę formacji do swojej strategii inwestycyjnej? Moje stanowisko jest takie, że jeżeli ktoś nie jest day traderem, tylko handluje w horyzoncie co najmniej dni lub tygodni, to analiza formacji świecowych może być przydatna w szczególności do określania momentu zawarcia transakcji. Na przykład wyobraźmy sobie sytuację, gdy trwa dłuższa korekta na danym instrumencie, który chcemy kupić, ale oczywiście jak najtaniej i próbując uniknąć ewentualnych głębszych spadków. Jeżeli widzimy, że kurs tworzy formację np. Gwiazdy porannej lub inną formację odwrócenia, która jest potwierdzana wzrostem na następnej sesji, to może być to sygnał, że warto wtedy zająć pozycję. Albo jeżeli już dużo zarobiliśmy na danym walorze i czujemy, że jego potencjał wzrostu się kończy, to na przykład widok formacji zasłony ciemnej chmury może być sygnałem, że warto już zrealizować swoje zyski i nie czekać na odwrócenie trendu. Przy tym wszystkim należy oczywiście zawsze mieć na uwadze czynniki fundamentalne, które mogą bardzo zmienić sentyment i całkowicie zburzyć prognozę wynikającą z analizy formacji. Analizę tę, tak jak i inne techniki, należy więc traktować jako jedno z szerokiego arsenału narzędzi, a nie jako ślepą wyrocznię, której zawsze należy się trzymać. A jak można jeszcze bardziej spróbować zwiększyć swoje szanse? Poznając również bardziej rozbudowane formacje, które możemy wyznaczać także na wykresie liniowym, które ze względu na dłuższy okres i większą ilość danych mogą być potencjalnie bardziej skuteczne od prostych formacji świecowych. Tym jednak zajmiemy się już w kolejnym odcinku. A za dzisiejszy jak zwykle bardzo dziękuję i do usłyszenia.